Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, które występują w Oplu Zafirze B. Zawieszenie Zafiry B jest również proste i nie kryje w sobie żadnych poważniejszych niespodzianek. Kolumny MacPhersona z przodu, nawet przy normalnym pełnym obciążeniu i na nie najlepszych drogach, bez problemu wytrzymują 150 do 160 tysięcy kilometrów. Zarówno amortyzator, jak i wspornik są niezawodne. Dźwignia i kula czasami służą nawet dłużej, chyba że rozpórki stabilizatora są materiałami eksploatacyjnymi o żywotności 30 tysięcy, sprężyny uginają się przy przebiegach powyżej 200 lub przy regularnych przeciążeniach. Tylne zawieszenie ma zaskakująco słabe ciche bloki belek. Dobrze jeżdżą na pustym samochodzie, ale jeśli ugo zgodnie z jego przeznaczeniem, istnieje szansa, że zabiją je już po przejechaniu 50 tysięcy mil. Odpowiedź leży w tym, że ładunek dla 5 osób dorosłych z bagażem i dwójką dzieci jest prawie o 100 kg większy niż rozmiar paszportu. Pośrednią oznaką regularnych przeciążeń jest żywotność amortyzatorów i stan gumy ich dolnego mocowania. Ale podobny efekt można osiągnąć, poruszając się z dużą prędkością po drogach gruntowych. Układ kierowniczy w Zafirze B wykorzystuje elektryczne wspomaganie kierownicy, czyli konwencjonalną przekładnię hydrauliczną i pompę napędzaną elektrycznie. Ze stojakiem nie ma specjalnych problemów, wytrzymuje dość długo, jeśli dbasz o uszczelki. Tyle że żywotność drążków i końcówek w ciężkiej maszynie mogłaby być dłuższa, zazwyczaj wymienia się je co 50 tysięcy, wiele jednak zależy od właściciela. Ale pompa wspomagania układu kierowniczego bardzo cierpi zarówno z powodu braku normalnego chłodzenia, jak i rzadkich wymian oleju. Nominalnie jest niewymienny, ale jego wymiana kosztuje co 30 do 40 tysięcy kilometrów, zwłaszcza że operacja jest niedroga. W przypadku starego oleju zużywa się nie tylko mechanika pompy, ale także silnik elektryczny, a wtedy klucze w jednostce sterującej mogą się przepalić. Jeśli jedziesz długo z umierającą pompą wspomagania bez wymiany oleju, to przegrzany płyn z metalowymi wiórami wykończy uszczelkę zębatki. Aby zrozumieć skalę kosztów takich problemów, nowa pompa będzie kosztować 800 do 900 euro. Według zdecydowanej większości właścicieli głównym problemem tej generacji Zafiry jest brak pełnoprawnej automatycznej skrzyni biegów dla najpopularniejszego silnika 1 sierpnia o mocy 140 km. Co więcej, wspólna platforma Astra H ma taką kombinację, ale nie jest jasne, dlaczego właściciele minivanów zostali pozbawieni. Przyjemne jest to, że przegub CV ma dobry zasób i nie ma problemów z częściami zamiennymi, wałami i wielowypustami. Podobnie jak inne samochody Opla z tego okresu, Zafira nie miała szczęścia do manualnych skrzyń biegów. Główny problem nazywa się F17 i występuje we wszystkich samochodach z silnikami 1,6 i 1,8.
Z mocniejszymi silnikami też nie wszystko jest płynne, doładowane benzyny 2.0 i silniki wysokoprężne również opierają się na niezbyt udanym M32, a tylko rzadkie samochody z 2 lutego i manualną skrzynią biegów mają dość mocną jak na swoje czasy skrzynię biegów F23. Skrzynia ta wykonana jest w oparciu o skrzynię F13, która została zaprojektowana z myślą o bardzo słabych silnikach i szczerze mówiąc nie odbierała maksymalnego momentu obrotowego silników. Słaba obudowa, małe średnice wału wtórnego i łożysko przednie wału wtórnego nie są najlepszej jakości, co prowadzi do tego, że z biegiem czasu to samo łożysko umiera. Jednocześnie zwykle uszkadza zarówno wał, jak i obudowę skrzyni biegów, a produkty zużycia wykańczają i tak już słaby mechanizm różnicowy. Ale ten ostatni może wyjść na spacer, nie czekając na problem z wałem wtórnym, szczególnie dla tych, którzy lubią ślizgać się na śniegu i błocie. Na wale satelity nie ma rowka do smarowania i łatwo zaczepia się pod długotrwałym obciążeniem. Wszystko komplikuje fakt, że oryginalne łożysko ma bardzo niestandardowy wymiar 47x27x19, 5, a najbliższe mniej lub bardziej popularne niezawodne analogi mają wymiar 47x20x18, co wymaga ponownego przeszlifowania wału na jeszcze mniejszą średnicę. Jednak w praktyce jest to lepsza opcja niż nawet montaż nowego wału zamiast zużytego oryginalnego łożyska. Sam wymiar oryginału dyktuje słabą charakterystykę obciążenia i wczesną awarię. Po naprawie tego pudełka sytuacja ustabilizowała się około 10 lat temu, ale znalezienie używanego w dobrym stanie stało się trudne. Rzemieślnicy dostosowali szlifowanie wałów do mniejszej średnicy lub montaż tulei naprawczej. Naprawy polegające na wymianie wału wtórnego są również powszechne, ale cena samego wału zaczyna się od 300 euro, co nie jest zbyt przystępne i niezbyt niezawodne. Oprócz wszystkich problemów projektowych istnieje również jakość pracy rzemieślników warsztatowych, możliwe zużycie gniazda w obudowie i niewspółosiowość wałów z powodu niedokładnego ciągnięcia obudowy. Kupując samochody z manualną skrzynią biegów lub robotem, należy uważnie osłuchać skrzynię na podnośniku, najpierw kręcąc nią silnikiem, a następnie wyłączając. Już w początkowej fazie problemów w tym przypadku dźwięk umierającego łożyska jest wyraźnie słyszalny, znacznie lepiej niż podczas jazdy próbnej. Cóż, w trakcie eksploatacji nie należy przeciążać skrzyni biegów nagłymi startami i holowaniem, a ponownie wymieniać olej częściej. Skrzynia biegów M32 firmy Getrag, którą można spotkać nie tylko w Oplu, ale także w Fiacie i Alfa Romeo, jest. Również nie jest przykładem niezawodności, a przyczyny problemów są podobne. Złe łożysko i jego smarowanie. Skrzynia była modernizowana przez wszystkie lata produkcji Zafiry B i istnieje wiele opcji konstrukcyjnych. Tylko ten ostatni jest bezproblemowy, gdzie na tylnej pokrywie pudełka widoczne są występy kanałów do smarowania. W przypadku takiej pokrywy występuje łożysko wału wtórnego o średnicy 62 mm i gruby wał pomocniczy.
Do 2009 roku instalowali skrzynkę z cienkim wałem i łożyskiem 55 mm, a takie skrzynki wytrzymały nawet mniej niż F17, mimo że części zamienne do M32 są droższe. Opcje pośrednie nie są szczególnie interesujące, ale też istniały. Tylko wersja z pełnym zestawem ulepszeń jest naprawdę niezawodna. Ale jeśli nadal decydujesz się na samochód z wcześniejszą wersją, to znowu nie musisz przeciążać samochodu i wlać dwa razy więcej oleju, niż jest to wymagane zgodnie z instrukcją, aby całkowicie zdenerwować tych, którzy mieli nadzieję znaleźć dobra alternatywa dla F17 w M32. Do wszystkich modyfikacji z tą skrzynią biegów stosuje się dwumasowe koło zamachowe, które jest drogie i niezbyt niezawodne. Ale jest dobra wiadomość, w przeciwieństwie do młodszej skrzyni biegów, w przypadku M32 nadal jest wystarczająco dużo używanych opcji z demontażu. Niezawodne ręczne skrzynie biegów trafiły tylko do silnika benzynowego 2 lutego, wraz z nim zainstalowany jest stary mocny Getrag F23. I najmocniejszy silnik diesla 1,9 L, który współpracuje ze skrzynią biegów Opla serii F40. Gwoli ścisłości, F23 też ma problemy z łożyskami, ale rzadko kiedy większość reklamacji dotyczy pracy wahacza i mechanizmu zmiany biegów. F40 ma bardzo dobre łożyska, zawodzi jedynie wahacz i podobnie jak w M32 dwumasowe koło zamachowe. Przy silnikach 2 lutego Zafira została wyposażona w prawdziwy hydromechaniczny automat Aisin AW50-40NF. Jest to czterobiegowa skrzynia biegów ze starej gwardii, jest sterowana elektronicznie, ale w zasadzie niewiele różni się od swojego przodka z hydrauliczną regulacją podciśnienia, tak zwany gubernatorem. Nie ma liniowych elektromagnesów ani aktywnej kontroli ciśnienia. Bardzo konserwatywne algorytmy blokowania silnika turbiny gazowej, bardzo powolne zanieczyszczenie oleju i konserwatywny układ chłodzenia z wymiennikiem ciepła w głównej chłodnicy. W rezultacie ta skrzynia okazała się bardzo trwała, przynajmniej jeśli olej jest regularnie wymieniany raz na 60 do 80 tysięcy, to na pewno wytrzyma dłużej niż silnik i samo auto. Istnieją całkiem żywe jednostki z przebiegiem ponad 400 tysięcy kilometrów. Głównymi wrogami Aisina są nieszczelności wymienników ciepła, gdy środek przeciw zamarzaniu dostaje się do płynu ATF oraz przeciążenia spowodowane przegrzaniem oleju. W takim przypadku cierpią sprzęgła pakietów Drive, Reverse i Direct. Ostatni pakiet również jest poważnie uszkodzony, jeśli włączony jest autoneutralny, włączanie neutralnego, gdy samochód stoi, ale nawet dealerzy wyłączyli tę opcję, ponieważ częste włączanie i wyłączanie prowadziło do problemów ze skrzynią biegów nawet w okresie gwarancyjnym. Zwykłe przeciążenie prowadzi do zużycia tylnego zacisku i uszczelek na sprzęgle jazdy biegu wstecznego, w wyniku czego skrzynia biegów traci bieg wsteczny.
Zdarzały się również przypadki pęknięć obudowy i wycieków ciśnienia w tym samym bębnie, ale efekt jest ten sam: brak ciśnienia, utrata tyłu, śmieci w skrzyni i światło kapitałki, wymiana spalonego worka, filtra, to jest wewnętrzny i wymienia się go dopiero przy przepołowieniu pudełka, a także pierścienie na zacisku lub sam zacisk. Naprawa jest bardzo tania, kosztuje 200 do 400 euro, według standardów współczesnych cen napraw automatycznych skrzyń biegów to grosze, a po niej skrzynia biegów nadal działa dobrze. Przy przebiegu mniejszym niż pół miliona przekładnia planetarna może już hałasować, ale może to robić przez długi czas. Ogólnie rzecz biorąc, jest to niezawodna i niezawodna automatyczna skrzynia biegów, co jest obecnie rzadkością. Jedyne, co nie napawa optymizmem, to zużycie paliwa w samochodach z tą automatyczną skrzynią biegów. Na autostradzie jest całkiem akceptowalne, około 7 do 8 litrów, ale w warunkach miejskich z łatwością przekracza 16 litrów na 100 w samochodach z silnikiem 1,9 turbodiesel, 150 km. Zamontowaliśmy sześciobiegową Aisin TF80SC, jest to znacznie nowocześniejsza skrzynia biegów. Według współczesnych standardów jest dość niezawodny, ale układ chłodzenia z wymiennikiem ciepła z czasem prowadzi do przegrzania, a skrzynia biegów jest również bardzo wrażliwa na czystość oleju. Jego głównym słabym punktem jest korpus zaworu. Olej ulega zanieczyszczeniu na skutek intensywnej pracy układu blokady silnika turbiny gazowej, zwłaszcza gdy pracuje on w trybie ślizgowym, pod dużymi obciążeniami. Kolejnym specyficznym problemem skrzyni jest zużycie uszczelek typu O-ring bębna C1V, przez który olej dostarczany jest do kilku elementów jednocześnie. Przegrzanie wykańcza gumowe tłoki w skrzyni, przyspiesza zużycie uszczelek wału typu O-ring, w efekcie do wycieków ciśnienia w części mechanicznej następują wycieki ciśnienia w korpusie zaworu, co prowadzi do spalenia sprzęgieł i drogie naprawy już przy przebiegu nieco powyżej 200. A jeśli olej nie jest wymieniany, to i częściej regeneracja części mechanicznej TF80SC nie jest bardzo trudna, ale części zamienne są drogie, a najsmutniejsze jest to, że wymaga sterownika. Bardzo dokładnie sprawdź na ławce, bo elektrozaworów liniowych jest w nim sporo, a oficjalnie są one niewymienne. Nawet w Moskwie stoisk jest zaledwie kilka, a poza stolicą praktycznie nie ma ich, a ze względu na złożoność konstrukcji i wrażliwość ustawień agregatu hydraulicznego nawet to nie gwarantuje zabezpieczenia przed błędną obsługą w przyszłości. Nowe korpusy zaworów nie są tanie, ale na razie można je jeszcze kupić. Na szczęście JLR oferuje stosunkowo niedrogie korpusy zaworów do LR Freelandera 2. Jedyną różnicą jest tryb pracy jednego z elektromagnesów, poza tym są one równoważne, a konwersja jest prosta, ale wszystkie problemy klasycznych automatycznych skrzyń biegów są drobnostkami w porównaniu z EasyTronic.
Prosty robot oparty na manualnej skrzyni biegów F17 stał się głównym rodzajem zautomatyzowanej skrzyni biegów w Oplu Zafirze B. Głównym problemem nie jest nawet niezawodność, ale jakość pracy jednostki. Biorąc pod uwagę brak systemu przeciwodrzutowego w ABS i elektrycznego hamulca ręcznego, jazda takim samochodem w terenie pagórkowatym staje się torturą dla kierowcy i sprzęgła. Jakość zmiany biegów jest zadowalająca jedynie przy bardzo spokojnym stylu jazdy, mocowanie jest zdecydowanie niewskazane, samochód będzie się mylił na biegach i zmieniał biegi pod wpływem uderzeń i w niewłaściwym momencie. Tryb ręczny trochę pomaga, ale zmiany w nim są bardzo rozciągnięte. Ogólnie rzecz biorąc, prowadzenie samochodu z robotem jest możliwe, ale niezbyt przyjemne, a zdarzają się sytuacje, w których wady konstrukcyjne mogą doprowadzić do wypadku, na przykład jadąc pod górę w korku przy dużym natężeniu ruchu, samochód powoli zwiększa swoją rollback z powrotem, a potem po prostu zatrzymuje się, sprzęgło się przegrzewa. Niezawodność również nie jest zbyt dobra, głównie ze względu na kruchość dawcy. Jednak mechanizmy sprzęgła i zmiany biegów również nie mają bardzo dużej żywotności. Najczęściej awaria silnika elektrycznego napędu sprzęgła lub jednostki sterującej. Gęste rozmieszczenie podzespołów pod maską Zafiry powoduje trudności w utrzymaniu, a temperatury są tu wyższe niż w konwencjonalnych samochodach osobowych. W efekcie żywotność elementów plastikowych i gumowych przy niezmienionych parametrach jest niższa. Mózgi silników benzynowych również bardzo cierpią, w Zafirze zawodzą znacznie częściej niż w Vectrze i Astrze. Okablowanie staje się kruche po 8 latach eksploatacji. Innym częstym problemem są markowe oleje z rodziny Dexos 2, które bardzo źle się spalają, koksują i są podatne na plagę olejową. A przy odstępie wymiany co 15 tysięcy szybko zabijają silnik. Większość samochodów wyposażona jest w silniki o pojemności 1,6 i 1,8 litra z linii GM Family 1/3 generacji. Są to bardzo konserwatywne silniki, których konstrukcja sięga 1982 roku. Żeliwny blok, aluminiowa 16, zaworowa głowica, napęd paska rozrządu, jest regulator fazy lub 2, ale nie ma kompensatorów hydraulicznych, konwencjonalna pompa, sterowany termostat i jest wymiennik ciepła woda-olej. Pomimo prostoty konstrukcji ma ona wady. Reklamacje dotyczą głównie wysokiej temperatury pracy tych silników oraz małej żywotności uszczelek termostatu i, co bardziej nieprzyjemne, wspomnianego wymiennika ciepła woda-olej. Ten ostatni znajduje się pod kolektorem wydechowym i oprócz ogrzewania wewnętrznego jest również ogrzewany zewnętrznie. Uszczelki nie wytrzymują, oryginalne przeciekają po trzecim, piątym roku eksploatacji, a nieoryginalne wymienia się z reguły raz na rok. W takich warunkach mogą pracować jedynie uszczelki wykonane z kauczuku fluorowego lub PTFE, a zwykłe gatunki gumy MBS dosłownie rozpuszczają się w oleju w temperaturze 100 stopni i wyższej.
W rezultacie niektórzy właściciele po prostu spawają wymiennik ciepła, na szczęście służy on głównie do podgrzewania oleju, a nie do jego chłodzenia, a w wyniku tak radykalnej interwencji olej nie przegrzewa się w normalnych trybach pracy. Awarie w działaniu regulatorów fazy spowodowane zanieczyszczeniem sieci zaworów i zużyciem samych zaworów, a następnie regulatorów fazy, są również częstym zjawiskiem, ale obecnie zdobyto doświadczenie w diagnozowaniu i naprawie takich problemów. A przy typowej pracy na markowym oleju i przy okresach wymiany oleju co 15 tysięcy, po przebiegu 120 do 150 tysięcy kilometrów, wszystkie silniki tej linii zaczynają zużywać olej w coraz większych ilościach, co często kończy się remontami przy przebiegu 200 do 250 tysięcy. Zwiększenie niezawodności silników tej serii jest dość proste, zimny termostat na poziomie 86 do 92 stopni i wcześniejsze włączenie wentylatorów, i nie będzie częstych problemów z gumkami, nieszczelnościami układu chłodzenia, wymiennikiem ciepła i dynamika wzrośnie. Ale większość samochodów serwisowana jest w bardzo tanich serwisach, nie ma tam mowy o modyfikacjach. Są większe szanse, że silnik zostanie wykończony poprzez zainstalowanie Chiny i brak ramienia. Przy zakupie warto przede wszystkim ocenić nie nawet słabe punkty silników, ale jakość usług jako całości. 2 lutego z 22 YH nie najgorszy silnik, zwłaszcza że ostatnio koszty jego eksploatacji spadają ze względu na niższe ceny elementów rozrządu i osprzętu paliwowego. Nadwozie samochodu jest w całości ocynkowane. Jak zwykle w przypadku Opla, cynkowanie większości paneli jest jednostronne, jednak jego warstwa jest dość gruba. To prawda, że w przeciwieństwie do francuskich, tutaj na panele przednich błotników zastosowano metal z dwustronną cynkowaniem, dzięki czemu nie rdzewieją bardziej od wewnątrz niż na zewnątrz. Głównym problemem jest tendencja do odklejania się powłoki lakierniczej na skutek utleniania się galwanizacji znajdującej się pod warstwą farby. Warstwa jest jednak dość gruba i antyżwiru prawie nie ma, więc przeciętna Zafira B wygląda znacząco lepiej niż Octavia A5, przy wszystkich innych parametrach bez zmian. Ale jest dużo żetonów i wszystkie wymagają retuszowania. Głównymi miejscami, gdzie na nadwoziu pojawia się widoczna korozja, są przednia krawędź maski, krawędź dachu, miejsca piaskowania na progach, nadkolach, dołach drzwi, okolice klamek i miejsca montażu listew, a także dolna część tylnych drzwi od maski i od dołu. Nic niezwykłego. Rdza powierzchniowa wkrada się powoli, aż wnika głęboko w spoinę, a takich miejsc jest sporo. Na krawędzi dachu są to połączenia ze szkłem oraz szwy wzdłużne samego dachu. Na masce jest to połączenie ramy i panelu.
Otóż szew tylnego łuku nadwozia wykonano w klasyczny dla Opla sposób, poprzez zwijanie z wewnętrznym łukiem, a projektanci pozostawili nawet półkę, aby zebrała więcej brudu i wilgoci. Skoro poruszyliśmy kwestię wilgoci, pamiętajmy o rdzewiejącym połączeniu przedniego błotnika z progiem. W środku znajduje się kieszeń na brud, a mocowanie błotnika służy jako katalizator korozji, szczególnie jeśli jest błotnik. Z tej samej serii nieudane połączenie zamka przedniego nadkola ze skrzydłem zbiera brud na krawędzi, powodując zwiększoną korozję nadkola i korozję wzdłuż ościeżnicy w pobliżu listew. Optyka jest raczej słaba, obudowy reflektorów są bardzo zużyte, a w samochodach z ksenonem reflektory reflektorów aktywnie się wypalają, a korektory i czujniki poziomu nadwozia zawodzą. Nakładki na dysze spryskiwaczy reflektorów nie trzymają się zbyt dobrze, przy dużej prędkości mogą odlecieć. Najbardziej niepokojąca jest awaria zamków drzwi, awaria mikroprzełączników i samych silników. Jest to szczególnie nieprzyjemne, gdy awaria zamka drzwi bagażnika lub silnika wycieraczek tylnych drzwi. Trapez przednich wycieraczek rzadko się kwaśnieje, ale to też się zdarza. Mechanizmy składania lusterek zawodzą z powodu zakwaszenia aluminiowej podstawy i awarii skrzyni biegów. Udane wnętrze Zafiry B to jeden z jej głównych atutów. Wygląda dobrze, pomimo prostoty i niskiego kosztu użytych materiałów, i dobrze się trzyma. Szkoda, tekstylne pokrówce siedzeń bardzo łatwo ulegają zabrudzeniom, wstawki ze sztucznej skóry na nich bardzo się zużywają, a kierownica odkleją się dość wcześnie, często po setkach przejazdów widać wyraźnie utratę faktury i zużycie. Pozostałe awarie mają zazwyczaj charakter mechaniczny, wiążą się z nieostrożnym użytkowaniem, złym zabezpieczeniem ładunku itp. Awarie wyświetlaczy i desek rozdzielczych się zdarzają, ale w tej generacji są rzadkie, a w samochodach po 2007 roku praktycznie się nie zdarzają. Główne zarzuty dotyczą drobnostek, takich jak niezbyt udane mocowanie wizjerów, luz w klamkach i działanie panelu klimatyzacji. Jej uchwyty działają nieprawidłowo, a czasem zawodzi jednostka sterująca. Wszystko to można naprawić, ale zawsze istnieje ryzyko, że konieczna będzie wymiana całego urządzenia. Nawet w warunkach klimatycznych wiele osób zauważa hałaśliwy i oszczędny silnik wentylatora, czasami psuje się on przy seriach do 100, a przy biegach powyżej 200 prawie na pewno został już wymieniony lub naprawiony. Klimatyzator jest dość mocny, problemy obejmują korozję rur i zakwaszenie elementów złącznych. Kompresor, sprzęgło, skraplacz i parownik spisują się tu całkiem pomyślnie, z tym, że okablowanie zarówno do czujników ciśnienia klimatyzacji, jak i do sprzęgła włączającego psuje się na złączach, a skraplacz nie lubi piasku, brudu i agresywnych środków chemicznych, łatwo gubi plastry miodu w dolnej części i szybko się zatyka, co wymaga dokładnego umycia przed rozpoczęciem sezonu.
Instalacja elektryczna samochodu, jak już wspomniano, jest stosunkowo zaawansowana, z autobusami multipleksowymi i inteligentną jednostką sterującą siecią pokładową. W samochodach wyprodukowanych przed 2009 rokiem głównym problemem była awaria modułu CIM, który odpowiada za interfejs kierowcy i wyświetlacz. Teraz bloki CIM nauczyły się przywracać, zmieniać i flaszować z nowszych wersji. Ale powinieneś zachować ostrożność, jeśli urządzenie jest starym modelem, nadal istnieje ryzyko, że klucze poluzują się, samochód nie uruchomi się, światła nie będą działać, a deska rozdzielcza będzie działać nieprawidłowo. Jednak z biegiem czasu awarie okablowania w pofałdowaniach drzwi i komorze silnika stały się powszechne. Ponadto wraz ze wzrostem przebiegu problemy z generatorami stają się coraz częstsze, ich sprzęgło jednokierunkowe nie jest niezawodne, a zespół szczotek często zużywa się wcześnie z powodu brudu w komorze silnika. Niestety, istnieje możliwość awarii jednostek sterujących silnika. Do 2007 roku stał na wsporniku głowicy cylindrów, po czym został przesunięty, co zmniejszyło obciążenie temperaturowe i wibracyjne. Ale nadal pozostawał pod maską, a efekt temperaturowy utrzymywał się. To już wszystkie informacje na temat problemów Opla Zafiry B. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.